No, graj teraz i śpiewaj.
Oj, nie skąpcie dymki i grosza nie skąpcie, kiedy dziad wam śpiewa o zbrodni tajemnej. Oj, znaleźli jego w Błocku, sto kamieni w głowie tkwiło, a w plecach nóż jeden.
Dobre znalezisko, co?
Niech śpiewa.
Dobra. A teraz śpiewaj o tym, jak pan Bełzecki przekonał się, że jest ograbiony. No, śpiewaj.
Oj, nie pisnął pan Bełzecki ani słowa złego, jeno posłał do Italii po zbójcę groźnego. Infamisie z piekła rodem, słuchaj, co ci powiem, tam za rzeczką, pod jabłonką, dziewka kądziel wszędzie, idź tam chłopcze, urodziwy, okiem swoim błyśnij. Dziewka gładka, dziewka harna, druh mój ją miłuje, gdy ty w sobie ją rozkochasz, druh mój z żalu zemrze.
Dobra, teraz najważniejsze. Ona infamisa odrzuciła, bo innego pana ma. No, śpiewaj!
Nie śpi pan Bełzecki, wypatruje zwierzy, czy od infamisa goniec wieścią bierze. Był druh dumny, śmiały, oj, był urodziwy, leży teraz w błocie, leży on nieżywy. Sto kamieni w twarzy tkwiło, a w plecach nóż jeden. Zapłakała dziewka przątka, czy ja teraz będę?
Ja mnie widział, ja mnie słyszał, jeno pieśń powtarzam. Nie żałujcie ludzie grosza dla dziada pieśniarza.
Pieśń nie ujawnia mordercy. A ty jak myślisz?